Mamy zawsze w szatni taką tablicę przed meczem, na której jest napisane wszystko, nasze założenia przedmeczowe. Pierwsze założenie, jakie było napisane, to wygrać zbiórkę. 16 zbiórek w ataku oddaliśmy drużynie z Krosna. Drugim założeniem na tablicy było wrócić do obrony, żeby nie rzucali punktów szybkiego ataku. Oddaliśmy 21 punktów szybkiego ataku. Przez to, że nie mieliśmy zbiórki, nie byliśmy w stanie się ustawić w ataku. Drużyna z Krosna się tym nakręciła. Grała bardzo dobrze w ataku i w obronie.
Ciężki początek, troszeczkę zimny prysznic dla nas. Musimy wykonać więcej pracy na treningach, bo nacisk rywala przede wszystkim spowodował to, że nie graliśmy swojej koszykówki. Mieliśmy dużo problemów, ale to jak wiadomo, to jest zimny prysznic. Nasze głowy nie będą w dole i musimy się podnieść po tym. Następne mecze na pewno podejdziemy z większą wolą walki, obiecujemy to naszym kibicom. Zrobimy co w naszej mocy, żeby grać lepiej i nie powtórzyć takiego występu.
W szatni gadaliśmy, że zatrzymajmy zbiórkę, zbierzmy piłkę w obronie, to wygramy ten mecz. Krosno odjechało na 16 punktów. My już chcieliśmy za szybko to nadrobić, każdy chciał w jednej akcji odrobić całą stratę, oddać szybkie rzuty. To nie o to chodzi, trzeba dalej grać razem, dalej się szukać. Kluczowy moim zdaniem do wyniku meczu jest przegrana zbiórka.
Trzecią kwartę tak naprawdę początek przespaliśmy. Mieliśmy wyjść bardziej agresywnie, bo tak jak rywale z Krosna, co postawili nam bardzo dobre warunki, bardzo trudne warunki i powinniśmy odwdzięczyć się im tym samym, a niestety zdominowali nas. My nie mieliśmy tyle sobie woli walki, myślę, co oni. Ta końcówka trochę nadrobiona, ale to nie wystarczyło i wynik jest jaki jest. Jest zimny prysznic, tak jak powtarzam już kilka razy i musimy się wziąć do roboty.